Cześć i czołem, mister Pig z tej strony. Dzisiaj chciałbym wam pokazać gierkę, która się nazywa Dead Cells. Jest to gra, która już może gdzieś tam wam na radarze zaświtała, bo z tego co wiem, jest to dość już popularna gierka. Jest to gra, która jest takim action platformerem, bardzo szybkim, bardzo płynnym, która jest mocno inspirowana Dead Soulsami też, jeżeli <laughs> chodzi o trudność rozgrywki, i powiem, że no nie jest to łatwa rozgrywka na pewno. A że ja nie jestem mistrzem tego typu gier i w Dark Soulsach to dostawałem wciry no, na samym początku, więc mogę was od razu tutaj <laughs> ostrzec, że nie będzie mi szło najlepiej, ale podobno to właśnie w tej grze trochę o to chodzi, że gierka nie trzyma ciebie za rękę i trzeba no po prostu szkolić swoje umiejętności i za każdym razem, kiedy się przegrywa, no żeby potem tak się czegoś nauczyć i zrobić coś lepiej za każdym razem. Pogramy jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut tak na szybkiego, żebyście zobaczyli, czy to jest gierka, która może tak kręci was w jakiś sposób i może byście chcieli spróbować swoich sił w niej, w nią. Gierka jest oczywiście na Steamie dostępna, też będzie link pod filmikiem do, do, do strony na Steamie, ale także gierka jest na Xbox Game Passie, więc jeżeli ktoś ma, to może sobie już teraz pograć. Jak tutaj widać, gierka sugeruje, żeby grać używając kontrolera. Ja jednak jestem zwolennikiem do grania nawet w takie gry na klawiaturze i myszce, jeżeli mam możliwość. Czasami grywam na kontrolerze, ale to nie jest moja ulubiona forma rozgrywki, więc nawet jeżeli będę miał trochę gorzej z tego tytułu, no to cóż, no bywa. No już. Tak to już jest w życiu. No dobrze, zagrajmy, zagrajmy. Eee, nie, zagrajmy od nowa. Eee, Quit current game, yes. Jak pograłem naprawdę chwilkę, tylko tyle, żeby się przekonać, że nie idzie mi zbyt dobrze. Niestety gra nie ma y, wsparcia dla polskiej wersji w żadnej formie. Niemniej, no, fabuła nie należy tutaj do jakichś naprawdę, y, y, naprawdę jakichś bardzo rozbudowanych. Y, no, no, dostaliśmy worek z złotem, który, który, który zebraliśmy, gdy poprzedni raz graliśmy. Weźmy, o, pięćset złota, całkiem fajnie.
Nie, tak jak mówię, nie, nie doszedłem za daleko, bo nie grałem zbyt długo. No tak to wygląda, jak teraz już jesteśmy w grze. Gra jest bardzo szybka i bardzo płynna. Bardzo, bardzo, bardzo lubię tutaj wszystkie to, ten pixel art, te animacje i, i to, jak wszystko jest stworzone i naprawdę czuć tą płynność. Co tutaj jest? Tu jest jakiś potwór w ogóle przebity włócznią. E, możemy sobie na niego spojrzeć. E, ten wielki szkieletor nie e, sugeruje, że będzie coś dobrego. Ciekawe, co go zabiło. E, no, no jeżeli chodzi o fabułę, to w sumie mniej więcej tyle dostaniemy. <laughs> Jesteśmy kolesiem, który najwyraźniej nie ma głowy, ma jakiś taki błysk e, e, zamiast głowy. Co to jest na czaszce? A, wygląda na bardziej martwego niż ja. No, o! No, nie ruszy się. <laughs> No tak. Mamy walkę. E, klikamy lewą myszką, tak jak można widać. Potem będziemy mogli wybrać sobie dodatkową broń. E, to będziemy mieli dwie. Mamy też miksturę życia. W lewym dolnym rogu mamy, e, mamy nasze życie, tak? I potem jeszcze dodatkowe umiejętności. Mamy, o, siekierę możemy sprawdzić. E, najwyraźniej tą siekierą ktoś odrąbał nam głowę. No dobra, technicznie to topór, siekiery trochę inaczej wyglądają, no ale dobra, zobaczmy, co tu jest dalej. O, fajne. Um, dziwna, dziwne to miejsce, co? No, jak się, jak zapełnimy te wszystkie buteleczki, nie wiem czym. E, ale najwyraźniej pracuję nad zapełnieniem e, tych fiolek najróżniejszymi rzeczami. No dobra, tak jak wszyscy inni. Najwyraźniej byli jacyś przede mną. Za złotówkę mogę spojrzeć. Co? O! A, ja najwyraźniej w tych flaszeczkach mam takie jakieś moje dodatkowe, e, odblokowane roguelite'owo typowo rzeczy, jak tutaj miksturka życia e, i ten worek ze złotem, który dzięki, e, dzięki temu pozwala mi zachowywać pieniądze między rozgrywkami. No nie będziemy z tobą rozmawiać. To wszystko jest takie trochę ezoteryczne tutaj. E, najwyraźniej mamy tutaj do wyboru... O, znowu martwy jesteś? No tak, najwyraźniej jestem znowu martwy. Fajnie, że tu wszystko się tak dotyka i że nawet zrobili e, taką sytuację, że trzeba zapłacić, <laughs> zapłacić monetę, żeby popatrzeć na rzeczy, które już technicznie mamy. Hmm, co tutaj ciekawego? A, jakieś legendy. No, pewnie jakiś flavor text, tak. No dobra. Okej.
A, coś tam, coś tam. Jak mam obijać się? No dobra. O, Guacamelee? O, to są gry tych samych twórców, czy co? Że on komentuje gierki? Bo Hollow Knight, Guacamelee, nie? Przecież to normalnie są gierki. Dobra. Dobra, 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 już, już, już. O, School? Tak? O, Schoola nawet robiłem ostatnio filmik. Fajnie, fajnie. Zobaczmy, otwórzmy drzwi. Tutaj będziemy mogli sobie wybrać, czy chcemy łuk, czy chcemy tarczę. Ja bym może wziął łuk. E, mamy siedem strzał chyba, czy sześć strzał. E, po zabiciu przeciwnika one wracają do nas. E, tutaj chyba możemy się teleportować, ale... Okej, mamy naszego pierwszego przeciwnika. Koleś kroczy. A my go raz, dwa, trzy, super szybko strzelimy w przeciwnika. Tak jak mówiłem, dostajemy też te kryształy, to są nasze taką formą doświadczenia. O, o, nie trafiłem. Ale dobra, mówię, tak jak, jak, jak zabijemy go, to, to te strzały wracają do nas. Eee, chyba, chyba chodzi, chodzi tylko o to, żeby jakoś specjalnie nie spamować. Dobra, raz, dwa, trzy. Ciach, ciach, ciach. Jednego tutaj rozwalimy. Przejdziemy. A! Skubany, udało mu się. A co, ja mogę to złamać? Uuu, pieniążki. O, wiem, że można zasadzkę zrobić. W tym momencie, jak przebijemy się przez drzwi, to on jest trochę... E, trochę zestanowany, no, najzwyczajniej w świecie. Dostajemy jakieś bonusy. Ja przyznam, że nie do końca wiem, co się tutaj w tej grze dzieje. W prawym dolnym rogu mamy mapkę, ale no, jeżeli chcecie, żebym w pełni wam wytłumaczył, co tu się dzieje i co mamy robić, żeby cokolwiek osiągnąć, to... Uuu, to wygląda jak ciekawy łuk. To jest chyba łuk, nie? Tak, uuu, tak, tak. Chcę zamiast... Chcę zamiast tego... Wygląda... Łohoho, lubię! A gdzie ty strzelasz? Eee. Fajny, fajny. Można... Można zeskoczyć na dół, no, no mi się nie udało, bo jak z tego co wiem, to można zeskoczyć na przeciwnika z góry i on wtedy też jest zestanowany. No dobra, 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 fajnie, że już tak na... O, no właśnie... Właśnie zeskoczyłem i sam siebie zestanowałem, nawet nie wiedziałem, że to jest możliwe. No, człowiek się uczy całe życie, no. Możemy wskoczyć w dół spacją i wybierając dół skaczemy w dół. Nie, skrzynek nie można rozwalić. O! Nie wiem, czy go zabiliśmy. Tak, zabiliśmy. Możemy się teleportować teraz. O, to co ty bomby na mnie rzucasz? To nieładnie. Lubię ten łuk. Zawsze w takich grach wolę strzelać niż, niż walczyć wręcz. O, to wygląda jak wielki skrzy... Wielka skrzynka. Co to jest? Firebrands, weźmy. O, ale tu muszę zabrać za coś.
A, czyli rzucam tak takimi bombami małymi. Okej. Okay. Jeżeli chodzi o kolory, czerwony, fioletowy i zielony to są trzy jakby różne aspekty naszych broni. E, przynajmniej to jest tyle, co ja zrozumiałem z tego. A można ławeczkę sprawić? O, spokojna ławeczka. Można sobie odpocząć siedząc. O! Nie wpadłbym na to, że... Nie wpadłbym na to, że siadając na ławeczce możemy dostać coś. Ale dobrze, trzydzieści dwa D P S plus cztery damage. Rzucę granat, ale ja chyba chcę zobaczyć ten miecz. A, to jakiś taki... No nie wiem, czy lepszy od naszego poprzedniego. No ale dobra, już jedną strzelającą broń mamy. Zawsze lepiej mieć też coś pod ręką, co może nam pomóc w momencie, kiedy wszystko inne zawiedzie. Co to jest? Mogę to po, po, ja mogę to pogilgać? <laughs> Nie wiem, co to robi, ale gilgam jakiegoś szlamowego potwora. Znaczy nie wiem, czy potwora, jakiegoś grzyba. No dobra, bardzo, bardzo creepy, no ale pogilgałem, pogilgałem potwora, tak. A nie wiem, bo ja mogę to zabić. Może ja mogę to zabić, może ja muszę to zabić. Czy tylko... Nie, najwyraźniej tylko gilgać mogę. Coś czuję, że w tej grze będzie bardzo dużo jakichś takich tajemnych miejsc, yy, ukrytych, yy, które, które no, będą nam dawały jakieś możliwości rozwoju, czy znalezienia jakichś właśnie przedmiotów, tak jak ten miecz, który znaleźliśmy. E, czy nie jest lepszy od tego? Nie, to jest chyba lepszy. Mm, a, jak zeskaczymy z góry na niego, to jest szansa, no, że, że dostaniemy, że zadamy krytykę, nie że dostaniemy krytykę. No, nie chciałbym dostawać krytykę podczas atakowania. A, czy mogę tam wskoczyć? O, udało się. Nie jestem aż tak zły w gry. Tylko, no, chciałbym dać znać, że jednak jestem... A, nie, nie, nie. Dobra, kurczę, jak to tutaj... A. No chyba musimy na pałę tak po prostu. O, na pałę czasami wychodzi. Lubię robić rzeczy na pałę, więc... Bardzo wielokrotnie mi się udało przejść przez naprawdę trudne sytuacje w życiu, robiąc rzeczy na pałę. Scroll of Powers. O, możemy... Tak, to taki level up nasz. Dobra, czerwone czy fioletowe? Jak ulepszymy fioletowe, to nasz łuk będzie lepszy. Ale mniej życia dostaniemy. Um, tak, weźmy fioletowe. Mamy teraz o pięćdziesiąt procent więcej życia i to jest bardzo dużo, mi się wydaje. I nasz łuk jest o wiele lepszy. E, o, malachit?
O, a, czyli można za... ten, znalazłem jakiś, jakiś ten malachit, będę mógł sprzedać potem. Nie mam pojęcia, co to, to jest robi, ale mogę pogłaskać tego dziwnego, uśmiechniętego, uśmiechniętego stworka. Może to jest jakaś... Może to jest jakaś referencja do czegoś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale jak na razie chodzę, gilgam i, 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 i masuję bardzo dziwne rzeczy, które znajduję po, po swojej drodze e, przez ten dziwny jakże... O, cholera. A, chciał mnie tarczą tutaj ten zrobić w jajo. Ciach, ciach, ciach. Okej, okej, okej. A, to myślałem, że to prze-, da się przez to przejść przez ścianę. Naprawdę, strasznie mi się podoba tutaj płynność tej rozgrywki. Chyba nie pamiętam przynajmniej, żebym grał ostatnio w grę tego typu, jakiegoś action R P G, roguelite'a czy coś, gdzie ruch byłby naprawdę aż tak płynny, aż tak przyjemny i szybki. Ehm, I naprawdę, no, polecają, żeby grać to z kontrolerem zresztą, jak to mówiliście, ale no, ja gram na klawiaturze i, i naprawdę fajnie wygląda. Może jakbym był bardziej doświadczony w robieniu rzeczy na kontrolerze, to wtedy... U, to mogę jakieś podwójne miecze dostać. Eee, no dobra, no, na coś te pieniądze są. Podwójne noże. Uuu, tak, jak chcę zamiast tego. Ło, podoba mi się to, one się świecą. Wszyscy wiedzą, że jak noże się świecą, to jest tak z piętnaście razy lepiej. A, a tutaj jest sklep. No to właśnie wydali. A i tak by nas nie było stać, chyba jakieś tysiąc pięćset mieliśmy czegoś, nie? Okej. Ale tu jest level up. Nie? Chcę level upa dostać. E, polepszyliśmy nasze, nasze fioletowe umiejętności, to może polepszmy nasze umiejętności mieczowe, że tak powiem. Czy tam nożowe. A, no nie. A, zjadłem to. No to moja wina. Camembert. pięćdziesiąt procent życia. Hmm, ja nie wiem, czy one się despawnują, bo trochę mam ochotę to sobie zostawić i ewentualnie wrócić, jakby się działo źle z moim zdrowiem. Eee, o, o, pięćset. Fajnie. O, poczekajmy, aż przyjdą i zeskoczę na niego z góry, jak ta nadchodząca... A nie, nie! Chciałem być jak nadchodząca śmierć. A jak na razie... Chciałem być jak śmierć spadająca z nieba, a tak na razie to mnie leją tu. Ja muszę chyba tego camemberta zjeść. No dobra. A, dobry camembercik zawsze pomaga. A? No. Kurczę, no nie mogę zrobić tak, żeby nie spaść. Ale mnie jadą, ale mnie jadą. Ale ja jestem słaby w tego typu gry.
Kurde, ten jest zwinny. Aha. Czy on wie, że my tu jesteśmy? On chyba wie, że tu jesteśmy. No nie mogę go zabić, no. Czy naprawdę on będzie mądrzejszy ode mnie? O, ale fajnie, coś wypuścił przynajmniej. Ehm, znaleźliśmy coś, co możemy zamienić najwyraźniej blueprint na um, lodową tarczę. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa lodowa tarcza, ale najwyraźniej będziemy mogli to zrobić. Można, o, jak widzicie, shiftem można robić takie turlanie. Możliwe, że powinienem to pewnie robić w walce z tamtym kolesiem starszym. O, dobra, idziemy na promenadę e, straceńców, na to wychodzi. Czy skazańców w sumie. Mm-hmm. A, czyli jakbym przeszedł tamten poprzedni poziom w dwie minuty, to bym mógł to otworzyć. A jakbym... O, mogłem otworzyć. A, kto go, kogo my tu mamy? A i co to jest? Do kolektor. A, to są właśnie te odblokowane rzeczy. Jeżeli mamy jakieś odblokowane, mamy osiem celsów. A, i teraz podajemy po jednym do każdego z tych rzeczy. Ale możemy Bloodsword? E, to na, na to nas stać, więc yy, weźmy umiejętność, na którą nas stać, bo na inne to tak nas średnio stać widać. No ale dobra, no okej, mamy, mamy Bloodsword. Weźmy Bloodsworda. Najwyraźniej jest... A, bo to jest miecz. Myślałem, że to jest ulepszenie naszej umiejętności atakowania. Najwyraźniej nie. Mm. Proszę nie rozwalić tego... <laughs> Proszę nie rozwalić tych drzwi. No, za późno. Ej, witam pana więźnia. To są trupy, które chyba są moimi trupami. O, wszyscy wyglądają trochę jak ja. No tak, no tak. Czy jedna... O, mamy jedną mutację do, do, dostępną. E, ja nie wiem, jaką chcę mutację sobie wziąć. Czemu miałbym powiększać swoje ten obrażenia, jeżeli nie ma wrogów? Bez sensu. Um, dobra, no o, tak, to sobie zmutujmy, zmutujmy. Najwyraźniej pan wykorzystuje wszystkie te trupy, które znajduje po nas, po naszych śmierciach i dzięki temu pozwala nam zmutować i nas ulepszyć. O, to leczy nas, to fajnie. Zawsze, zawsze lubię być uleczony. No dobra, idziemy dalej, no zobaczymy. Um, hmm.
Uuu. Co tu mamy? Mamy takiego typa, takiego typa już tu mieliśmy. O! Hehe. A i dostaliśmy dodatkowe celsy. O, o, ten wygląda na złego. O jeny, co to jest za typ? Je, no myślałem, że to jakiś mini boss jest. No, strzelić to mi strzelił, no ale... Hmm, czyli te nasze mutacje to takie nasze relikty są jakby. No, miałem wrażenie, że ta kukła dawała mu jakąś tarczę, dlatego najpierw strzelałem do tej kukły. Nie wiem, czy moje wrażenie było słuszne. Eee, no dobra, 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 idziemy. A, to jest ten, ten denerwujący. Dobra, zabiliśmy ciebie, strzelmy do ciebie. A, nie mamy litości dla naszych wrogów. Mamy blueprint dla spartańskich sandałów. Okej. Szczerze to nie wiem, jak wyglądają spartańskie sandały. No podejrzewam, że nosili jakieś sandały w Sparcie. No to tak dość klasyczny rodzaj ubrania w tamtych czasach, ale... Dobra, zwiększmy nasze umiejętności walki. Brutalności. Jesteśmy bardzo brutalnym Celsem, na to wychodzi, bo... Czy będę mówił na niego Cels, bo ja nie wiem, czy on ma imię jakieś inne. Ale podejrzewam, że nie. Chyba mówili na niego więzień, więc... Ojej, jak ja lubię takie łamigłówki. O, udało się. Udało się nie zginąć. Dobra. A, będę... <laughs> To ja wiem, że strzelam trochę więcej niż powinienem, ale e, tak, ja być, lubię być bardzo pewnym, że moi wrogowie są martwi, jak, do, jak, jak przede mną stają. To e, wolę się upewnić tak z pięć razy, że oni już naprawdę nie żyją. O kurczę, on chyba tu faktycznie mają jakąś tarczę ochronną. Aha, nic mu nie mogę zrobić. On chce się na mnie rzucić, ale stracił tarczę. Nie wiem, czemu on dostaje tą tarczę jeszcze. A tam z góry dostaje tą... A, czyli faktycznie miałem rację, że te dziwne kukły dają tarczę przeciwnikom. Ej, idzie mi całkiem dobrze. Jak poprzednio grałem, grałem tylko raz, to już byłem dawno, dawno martwy w tym momencie. Eee, mogę jeden upgrade zrobić. No dobra. Mm. Nie mam zielonych obiektów żadnych, więc... Jeszcze chyba nawet nie widziałem żadnych zielonych obiektów, szczerze powiedziawszy, na swojej drodze. Nie wiem, czy to one chyba wyglądają jakieś takie defensywne, z reguły zielone kolory to kojarzą mi się z życiem i, i przeżywalnością, więc pewnie to są, może tarcza jest? O, to tak, tak mi się wydawało, że to wyglądało na windę.
Okej. To pewnie... E? Gdzie my jesteśmy? Jakieś podziemia. O, ale to już wielki topór. Ja cię kręcę, nie? Widzisz, on jest większy ode mnie. A tutaj kolejny topór. Aha. Eee, jak ja mam to przejść? Aha, no... Jakoś przesz... Ojej, no kolejny. Jakie nie lubię takich tych rozgrywek. Aha, no właśnie. Dobra, e, ale wypijmy może miksturkę? O, pierwszy raz skorzystałem z niej, daje całkiem sporo. Ale jeżeli mamy, jeżeli tak będą mi przechodziły te wszystkie umiejętności skakania, to nie, nie ten, nie wróżę. Czy ja to wszystko straciłem tylko po to, żeby ten... Żeby pójść do sklepikarza, na którego mnie i tak nie stać. Nienawidzę takich... Takich oszustw normalnie. Gro, zrobiłaś mnie w jajo. O, mamy Frost Blasta i mamy Ice Grenade. To jest umiejętność. Aha, i to straciłem przez to. No dobra, no ale granaty jest zawsze... Ja wiem, że ja mogę otwier- otwierać te drzwi, ale sądzę, że o wiele bardziej efektywnie jest, kiedy po prostu e, rozpierdzielam je moim wielkim, płonącym mieczem krwistym morderstwa. Mamy kolejnego zielonego do pogłaskania. Mogę go? Gili, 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 gili. Nie, tylko nie gili, gili, tylko nie. Ale zrobiłem gili, gili. Uuu, i poszliśmy dalej. Dobra, gili, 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 gili. Muszę zrobić gili, gili za każdym... O cholera, to wcale nie wygląda w żaden sposób morderczo. O, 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 o. To jest elita. O kurde, trafił mnie. Okej, zabiliśmy go. Ledwo co, ledwo co przeżyliśmy, ale dostaliśmy nieznany artefakt. Podoba mi się to, że tu jest tak dużo tych rzeczy, które można znaleźć. Jakieś level upy, to są jakieś scrolle, są jakieś mutacje, są jakieś blueprinty. Naprawdę, naprawdę. To na pewno czyni rozgrywkę o wiele ciekawszą. E, jesteśmy praktycznie martwi. E, to niedobrze ogólnie. Nie lubię być praktycznie martwy. I teraz co? A, to jest taka liana. Okej. Okej. A czemu wcześniej nie mogłem jej odpalić jako liany?
Aha, dopiero teraz mam taką możliwość, czyli to są jakieś takie miejsca do teleportowania. No może nie teleportowania się, ale... No dobra. Coś czuję, że to jest koniec naszej, naszej rozgrywki tutaj. Rozwalę te drzwi, żeby było łatwiej. No, tak myślałem. Platformówki, jak widzicie, nie należą do moich najmocniejszych stron w tego typu sytuacjach. Tak, tak, tak. No, ale mniej więcej widzicie, co tutaj się dzieje. To odcineczek może będzie krótki, no bo akurat zginęliśmy. E, czyli my też jesteśmy tym zielonym, takim, tą zieloną breją na to wychodzi. Hmm, beka, dostaniemy ile mi pieniędzy? No tylko pięćset? Aha, czyli on po prostu za każdym razem zachowuje pięćset. No tak, to jest Dead Cells. E, gierka, którą mi się bardzo podoba, niemniej no, będę musiał na serio popracować dość, dość solidnie nad swoimi umiejętnościami dalszymi. Może po prostu o to chodzi, że najpierw muszę przegrać jakoś sześćdziesiąt razy, aż się nauczę skakać odpowiednio i zbiorę odpowiednią ilość artefaktów czy czegoś. No, jest to roguelite, teraz znowu mogę jakieś rzeczy sobie wybrać. Znowu jest łuk i tarcza. A, widzę, tarcza jest zielona, tak? Mogę z tobą pogadać? Wiem, co robiłeś. Znam wszystkie twoje brudne sekrety. I zapisuję w książeczce. A, ty zabijasz, ja, ja zapisuję. Aha, czyli mam progres i taką, taką syntaksę tego, jak tutaj wszystko wygląda. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. No, naprawdę podoba mi się, że to jest tyle fajnych takich pomysłów właśnie. Wszystko się rusza, jest, są, jest bardzo dużo artefaktów, dużo roz-, sposobów na progresję. Ten system umiejętności, że jest czerwony, fioletowy, zielony, też wygląda ciekawie bardzo. Nie widziałem, nie spotkałem się z czymś podobnym w jakiejkolwiek innej grze. No ale tak. Jest to Dead Cells. Dead Cells jest dostępny obecnie na Steamie. Bo link będzie pod filmikiem. Gierka też jest na Xbox Game Passie obecnie. Jeżeli lubicie takie szybkie, płynne roguelite'y, ale też z bardzo mocnym takim elementem platformówkowym, no, którym no przyznam, że nie jest, może dlatego, że jestem niesłaby, że to nie jest naj, moja najbardziej um, pożądana część w grze. Zawsze lubiłem tego typu gry, ale potem ciężko mi było właśnie przejść przez te wszystkie e, e, skoki i odpowiednie odbicia i, i tego typu rzeczy. Nigdy mi to nie chodziło. Niemniej na pewno będę cisnął w tą gierkę troszkę jeszcze. E, Muzyczka jest super, e, wartość produkcyjna sądzę, że też jest genialna. No, nie mogę się nachwalić bardziej tej gry. E, tak, ja jestem mister Pig, jak podoba wam się filmik, to e, dajcie lajka pod nim, to zawsze pomaga. I co? Widzimy się przy następnym. Pa!